Te przeżycia wpłynęły na pani przyszłą twórczość.
Tak, jak najbardziej. Twórczość abstrakcyjną, nie? Co, co było dobrze, co jest dobrze, ale też źle, bo wtedy sztuka zaczęła być też taka, no artyści zaczęli uprawiać, walczyć z komunizmem za pomocą sztuki. Ja już byłam zaangażowana w podziemie takie poważne. Mi o tym nie wolno było mówić, więc na mnie patrzono jak na dykownika, która nie chce się angażować w tą sztukę, tą sztukę patriotyczno-religijną wystawianą w, w kościołach. Jak bardzo szanowałam, lubiłam ludzi tych i, i nie miałam nic przeciwko nim, chociaż po cichu uważałam, że to nie jest, że to nie może być skuteczne. A mi nie wolno było brać w tym udział, bo była zasada konspiracyjna, nie mogłam narażać grupy, z którą pracowałam, przez wystawianie w takiej prawie oficjalnej wystawie obserwowanej przez Służbę Bezpieczeństwa, no bo te wystawy były bardzo inwigilowane przez Służbę Bezpieczeństwa. Później o tym wiedziałam, bo nawet obsługiwałam na, na, na tym, no, na tych skanerach, gdy już byłam w kontrwywiadzie S W. Więc, więc nie miałam prawa narażać innych ludzi, więc musiałam, nic nie mówiąc, nic nie robić artystycznie, a robiłam moją rzeźbę, tą moją abstrakcyjną rzeźbę, która nie była przedstawiająca, nie była mówiąca. Więc spotykałam się tam z krytyką, nawet przyjaciół. Ja im nie mogłam tłumaczyć. Jeden z profesorów jeszcze z tego ogniska plastycznego mówił: o Ludka, ty to, to takie te twoje patyki, to takie jak gdyby strojenie instrumentów przed grą, tak mi to powiedział, przed grą koncertu, nie? No bo on był, on, on był artystą, który mówił swoją sztuką bardzo dobrze. No ja wybrałam inną drogę. Jakoś nie, um, nie umiała, zwłaszcza w tamtej, w tamtej sytuacji, zrozumieć mojego podejścia, mojej sztuki, nie? Która, która się pojawiła tuż przed, znaczy właśnie w stanie wojennym, ale ten. I co jeszcze właśnie? Ja bardzo dużo pracowałam i byłam zafascynowana tym, co mi powstaje. Więc te, te, te prace zaczynały być wielkie, zajmować duże części pracowni. I, i Studenci, profesorowie przyglądali się temu. Profesorowie byli zadowoleni bardzo, zresztą mnie wspierali. Tam profesor Leon Podsiadły mówi: Ludka, wymyśliłaś coś, czego nikt inny nie robił, więc idź tą drogą, to jest interesujące. Więc, i to było bardzo dobre z jego strony. Nie musiał mnie uczyć, ale mnie wsparł w tamtym momencie takiej chwiejności, niepewności. I, i dzięki temu też to był rodzaj parawanu przed, przed tymi miejscowymi T W, bo oni uważali, że ktoś, kto tak dużo pracuje, to na pewno nic więcej <laughs> robić nie może. Zresztą później w takiej książce, ta podwójny parawan taki, za który się chowałam też.
Czyli rzeźba pomogła w konspiracji, słowem.
I, i, i nikt nie poszedł za mną, gdy ja w torbie przynosiłam do szkoły bibułę tą, którą wydrukowałam poprzedniego dnia. Nie poszedł na mnie sprawdzić, gdzie ja idę i komu oddaję i co ja robię, nie? Jakoś tak uznali, że ona nic więcej nie może robić, skoro tyle tutaj tych <laughs> zrobiła. Ja tak dużo opowiadam, bo to jest, no takie było nasze życie wtedy też, nie? No przynajmniej moje, taki sposób na konspirowanie, poza tym sposób na... Ja musiałam właśnie po ulicach chodzić z torbą trefną, jak to się mówi, między patrolami we Wrocławiu, ponoć w innych miastach, nie? Ale we Wrocławiu nam torby przeglądali, robili rewizję na ulicach. Z tym, że ja wiedziałam, ja wiedziałam, bo, bo byłam instruowana przez mojego konspiratora i wiedziałam, że oni szukają S B, to była uwrażliwiona i tak uwrażliwiona. Szukała, ścigała młodych chłopców, brodatych, brodatych i w trampkach.
Taki styl opozycjonisty <laughs> był wtedy, tak?
I w okularach, tak. To, to w ogóle się zrobił też styl. Tylko wąsik pod, pod nosem to była S B.
<laughs> Czyli można było odróżnić po zaroście.
Tak, tak, no bo brody, takie duże zarosty opozycjonistów powstały w obozach interweniowania. Oni w ramach protestu postanowili się nie golić, nie? I to się zrobił styl taki <laughs> estetyczny. Bardzo ładny zresztą, byli tacy kudłaci i <laughs> zarośnięci panowie, nie? Więc, więc chodząc właśnie z trefną torbą po ulicach,
To jakoś pani przemykała, nie zwracała takiej uwagi.
znaczy ubierałam się jak najbardziej kolorowo, więc ta kolorowość, ta inność odwracała ich uwagę.
Mhm.
Może, może ci młodzi Milicjanci interesowali się kobietami i mną jako tą kolorową, taką dziwną, zwariowaną artystką, ale wtedy wiedziałam, że nie zainteresują się moją torbą. I to było takie, jak kiedyś pracowałam jeszcze przed, zanim się dostałam na uczelnię, no, te witryny sklepowe dekorowałam i, i, i tam było takie myślenie, jak zwrócić uwagę na to, a odwrócić od tego, że nic nie było <laughs> na tych, na witrynę, że na tej witrynie nie było towaru. <laughs>
To nie, niełatwe <laughs> zadanie.
Więc ja tej samej metody używałam, żeby się zakamuflować, ubierając się bardzo, bardzo kolorowo i bardzo dziwnie. Sama sobie szyłam zawsze moje ubrania. No i, i na przykład drukarenka, jak musiałam przywozić te moje ramki, to wiozłam ją w, w walizce takiej jaskrawo-pomarańczowej. I tak się zdarza, że zresztą później pojechałam do Francji, do kuzynów, że ja mam kuzynów we Francji.
No właśnie, bo w pewnym momencie taki y, punkt w Pani biografii zwrotny, y, musiała, była Pani zmuszona emigrować do Francji. Tak, z jakiego powodu i jak, jak to wyglądało?
No może, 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 może nie byłam zmuszona.
To już połowa lat osiemdziesiątych chyba, tak?
Ja, ja, ja wszędzie podkreślam, tylko że troszeczkę taki stereotyp jest, że wyjechała, że emigrowała. A ja nie byłam zmuszona i też nie byłam, jak to powiedzieć, oprócz rektora, który mnie szykanował politycznie, no bo mi obciął wyróżnienie dyplomu, to raczej szykanowana politycznie nie byłam, no bo oni o mnie nic nie wiedzieli, S B. No i w osiemdziesiątym piątym roku z różnych powodów życiowych trochę, takich osobistych, no plus, plus skończyłam uczelnię, miałam już dyplom. Zaczęłam ten mój styl, moją pracę, której nie miałam gdzie wystawiać w, w Polsce, bo w kościołach, jak jeden raz próbowałam wystawiać, to spotkałam się z krytyką moich przyjaciół, że ja tu jakieś patyki do kościoła przynoszę. Ale właśnie też ta rzeźba abstrakcyjna na tle tego kontekstu kościoła, takiego innego, który bardzo szanuję, to też nie było, sama widziałam, że to nie jest miejsce dla, dla niej, no bo, bo raczej dla mojej pracy musi być taki kontekst neutralny bardzo, niezaangażowany znaczeniami innymi. Więc to były takie rozterki. Ja po sześciu latach w końcu dostałam się na uczelnię, skończyłam ją bardzo dobrze. Rozpoczęłam mój nowy, nową drogę, taką moją własną, oryginalną, twórczą. No i, i nie mogę jej pracować, nie mogę wystawiać, nie mam pracowni, nie mam.
A kiedyś bardzo dawno, przez tych moich kuzynów, którzy przyjeżdżali, tak pomyślałam, że może bardzo dobrze, że wtedy trzeba było mieć zaproszenie od kogoś stamtąd, że może przyślą mi zaproszenie, i, ale nie wiedziałam, że będzie stan wojenny i że będzie ta historia cała, to jeszcze wcześniej, w koniec lat siedemdziesiątych, że, że po dyplomie pojadę, pojadę do, do Paryża i jeszcze postudiować. Tak myślałam sobie kiedyś. I ten taki zamiar we mnie był przez lata. No i wtedy w tym osiemdziesiątym piątym roku ta taka refleksja, poza tym no właśnie ta osobista, osobista historia, która też była taka mocno stresująca. No i, no i przyszło zaproszenie od kuzynów, od tak przysłali mi. I ten papier <laughs> to zaproszenie mnie wytrąciło w ogóle z tego mojego takiego rytmu konspirowania, siedzenia non-stop przy nasłuchu, robienia tych meldunków, zresztą to robiliśmy i, i w ogóle tego ścigania się takiego ze służbą bezpieczeństwa, kto szybciej, kto sprytniej. No w sumie sprytniej to robiłam, bo mnie nigdy nie złapali, nawet nie wiedzieli o mnie nic. I
A to jest osiągnięcie w sumie, tak? No bo Służba Bezpieczeństwa dysponowała większymi możliwościami, takimi środkami.
tak, ale problem jest teraz, bo nie jestem bohaterem.
<laughs> Z drugiej strony <laughs> są też inni.
Teraz tylko ten, kto siedział, kto dał się złapać. Kiedyś cnotą było nie dać się złapać, a teraz ten, kto się, kto to takie wszyscy, Kornel musiał potwierdzać, że ja jednak coś robiłam, bo tak to nie było dowodów na S B C, że ja coś robiłam, nie?
No tak. Faktycznie, coś w tym jest.
Więc ten papier spowodował, że ja zaczęłam myśleć. W podziemiu było bardzo już trudno. Ludzie się wykruszali, byli zmęczeni. Więc ja zadałam listem pytanie Kornelowi, bo on się ukrywał, więc nie mogliśmy tak, czy ja mogę pojechać, bo należałam do Solidarności Walczącej, jest, jestem, byłam członkiem zaprzysiężonym też. No i, i bardzo odpowiedzialną pracę robiłam właśnie ten kontrwywiad na, razem z Janem Pawłowskim, świętej pamięci.
Czyli podsłuchiwanie S B, okej.
Służby, Bezpie- Służby Bezpieczeństwa.
O.
To był taki dział, Jan Pawłowski prowadził nasłuch na ich fale radiowe i też oni robili, to już inna, inny dział, robili te, nie wiem, czy będę umiała to określić, w każdym razie wchodzili na telewizję i radio z radiem Solidarność Walcząca. Na ich programy wchodzili.
W różnych miejscach, bo to nie miało szerokiego zasięgu, w różnych miejscach, co, co, co budziło entuzjazm u ludzi, u mieszkańców Wrocławia. No bo tu raptem tu ma jakiś dziennik komunistyczny, a tutaj się przerywa i tu Radio Solidarność, Solidarność Walcząca, Radio Solidarność Walcząca.
Przerwa i nagle tutaj Radio Solidarność.
No i, i, i sprytnie to robili, bo, bo te nadajniki to były jakieś małe, takie zmajstrowane przez techników magnetofony i coś tam, nie wiem, jakieś małe pudełka, które gdzieś na przykład wystawiali na dach i uciekali stamtąd. Więc jak już oni dotarli, namierzyli to miejsce, no to znaleźli tylko sprzęt i nie aresztowali ludzi, nie? Sprzęt, który, który gdzieś tam był tak metodą, metodą domową zrobiony przez specjalistów, bo tu trzeba zaznaczyć, S B C nie była bardzo inteligentna, gdyby wyaresztowali profesorów z uniwersytetu, no ale zwłaszcza z Politechniki, alpinistów, to wtedy by zlikwidowali podziemie, ale <laughs> oni coś nie wiedzieli, że, że ci właśnie konspirują. Także jeszcze podsumowując, wracając, ja mówię, to był taki czas bardzo ważny dla mnie. Z perspektywy czasu to nie żałuję absolutnie, że coś takiego przeżyłam, przeciwnie, bardzo mnie wzbogacił i też pozwolił spotkać się z ludźmi, z ludźmi najbardziej wartościowymi, takimi no nie egoistami i wysokiej klasy, wysokich umysłów. I dzięki temu ja mam do dzisiaj, o ile niestety umierają, przyjaciół właśnie, z profesorów, no właśnie in, in, intelektualistów, naukowców różnych. Mniej się przyjaźniłam z artystami, bo to taki, bo to taki, no właśnie wtedy, wtedy, no wtedy, może później to, nie mówię o wszystkich, no ale bardzo dużo uznawało, że to jest łatwe. Rodzice ważni swoje mało utalentowane dzieci pakowali do szkół artystycznych, im to łatwo wychodziło, bo mogli to zrobić, a musiałam sześć razy starać się o to, bo miałam porządnych rodziców, już nie żyją, ale nie, nieważnych <laughs> wtedy, którzy nie mogli mnie gdzieś uplasować, nie? Więc tego typu adepci sztuki, no, nie mogli być dobrymi artystami. No ale co chciałam powiedzieć, że dlatego wolałam właśnie naukowców, zawsze wolałam i wolę. No bo chyba nauka Nie można jej tak relatywizować. O, artyści teraz o czymkolwiek mówią, a to jest dzieło sztuki. Zresztą a propos kabli, no w ogóle jest bardzo modne w różnych galeriach kable. <laughs> No tak.
Tak? O, nawet nie wiedziałem.
No teraz już może mniej, jak już to wideo przestało być modne, bo kiedyś tylko wideo było wszędzie i kable. Więc to była estetyka lat, nie wiem, gdzieś chyba połowy lat dwa tysiące, we wszystkich galeriach świata tak były kable i, i wideo.